Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was w kolejnym odcinku na, na Osinie. Sorry, bo tutaj górka jest potężna, ale tutaj musimy uprawić jeszcze te pola. Zaraz tutaj sobie puścimy pracownika. W dzisiejszym odcinku będziemy siali. Siali siejemy już od kilku odcinków w sumie. Dzisiaj to są buraki. Wypożymy sobie, wypożyczymy sobie jeszcze dwa siewniki. Znaczy jeden siewnik, bo w sumie jeden już jest wypożyczony. No ale z racji tego, że w poprzednim odcinku zrobiłem sobie ten plac, gdzie no teraz to wszystko będzie działało i nie powinno mieć jakichś większych problemów, to po prostu puszczę sobie maszyny, a zajmiemy się dodatkowo jeszcze fajną taką rzeczą. Bar- o, gdzie pracownik? Dobrze. W poprzednim odcinku, tak jak wspomniałem, robiliśmy sobie ten plac, zaraz tam sobie przejdziemy i to mi się bardzo spodobało. No i tak sobie wymyśliłem, że jeszcze coś tutaj wymyślimy. Już może nie na tym placu, chociaż tutaj można jeszcze dołożyć, ale zobaczcie, to wszystko działa elegancko. Ale mm, wymyśliłem sobie, że zrobię sobie tutaj drogę. O, tutaj drogę jest, jak sobie zobaczycie na mapę, zaraz wam pokażę, no to tu jest taka, o, no za bardzo nie, nie pokażę wam, to chyba nie będzie widać. Chciałbym znaleźć lepszy kontrast. O, może tutaj? Coś takie, o. Yy, jest taka sytuacja, że do pól numer czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, no jest dosyć utrudniony dojazd. Może nie tyle, że jest utrudniony, tylko że na przykład z tego miejsca, w którym ja teraz jestem, żeby po prostu tam się udać, musiałbym wrócić, zrobić, dojechać do pola numer jedenaście, przejechać koło gospodarstwa, koło drugiego gospodarstwa i z powrotem wrócić tam na samą górkę. Dosyć daleko to jest. Będzie dosyć dużo oprysków, dlatego ja, ja, ja jak gdyby w tych, odci-, w tych odcinkach na razie pomi-, pomijałem jak gdyby troszeczkę te pola, co prawda nie, nie do końca je pomijałem, bo tam też się działo i też jest zasiane, ale to było robione jak gdyby poza YouTube'em, chociażby tutaj jest jęczmień zasiany i tutaj też jest jęczmień zasiany. Yy, dlatego jednak zdecydowałem sobie, że tutaj sobie strzelę taką drogę. Tu już jest częściowo yy, przygotowane, ale to zaraz będziemy wykoń-, wyko-, ko-, wykańczali. Yy, tutaj jest, była taka sytuacja, że te pole było tak wcięte i tutaj naprawdę, bo tutaj co tu była chyba kukurydza, już nie pamiętam. I ciężko to się uprawia, ten kawałek taki wąziutki. Yy, tak więc ja sobie to zlikwiduję. Być może coś w przyszłości tutaj postawimy.
Ale na razie to będzie tak jak jest. Ja zaraz ten tutaj będę musiał przestawić to wszystko. Chociaż nie. Puszczę maszyny i za chwilę tutaj wracamy do, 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 do tej drogi, bo tutaj w sumie na razie jest jak gdyby pierwsza faza. To oczywiście będzie beton i w ogóle to sobie tylko tak te błoto puściłem, żeby było. Żeby się od, od, odróżniło. Dobra. To jest właśnie wypożyczony cały zestawik, żeby ten siew buraków, teraz sobie przestawię, żeby ten siew buraków był dosyć szybki. O, teraz są buraki. I te buraki będę dosyć, na, na dosyć dużej ilości pól siał, chyba na czterech czy na pięciu polach, jeszcze się zastanawiam, czy czasami na pięciu. Ziemniaki to samo. No i zostanie mi jeszcze kukurydza do zasiania. Też dosyć dużo jeszcze tej kukurydzy, ale tak jak wszyscy wiecie, kukurydza już zostanie tylko i wyłącznie na sianko, na ziarko, bo ja mam tutaj kiszonki tak dużo, że e, nie, zresztą już sieczkarnia sprzedana. Dobra. E, tutaj tylko sobie rzucę szybko okiem na mapę, to będzie chyba pole numer, z tego co mi się wydaje, na dwunastkę, na dwunastce będziemy siali. Nie wiem, czy to wy chyba nie widzicie, ale ja widzę. Więc puścimy sobie na dwunastce. Tu już są trasy porobione. Czyli tak, jest siew, dobra, jest ten siew i refill. Yy, teoretycznie jak rozpoczniemy z tym, poroz, rozpoczniemy te wszystkie kursy, niech jedzie ta blondyna, efektownie wyglądająca. Ona chyba się tutaj załaduje. Od razu? O jak? No dobrze, załadowała. Co tam miało być? Tak, teraz... Tutaj też buraki, ale tym moim siewnikiem, który mam. I tutaj sobie masejem pojedziemy chyba na, z tego co pamiętam, na pole numer trzydzieści cztery. O, fajnie to. On teraz sobie z drugiej mańki tam, zobaczcie, o tutaj. Jak się tam tankuje. Dobra, dobra, to sam już poleciał. trzydzieści cztery, oj, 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 nie, nie chcę tego. trzydzieści cztery, pole numer trzy, nie. trzydzieści cztery, tak? Tutaj niedaleko jest. Dobra, to jest pole numer trzydzieści cztery. I tam pojedziemy sobie z, właśnie też z burakami. Zaraz przestawię siewnik, bo jeszcze nie jest przestawiony. Czy mam cztery? Czy, o, jest. Już jest, wszystko jest, tak, więc git. Tu jeszcze sobie tutaj ustawimy siewnik, żeby... O, widzicie, nie mogę ustawić siewnika. Dobra, bur... nie, buraki. Dobra, buraki.
Dwa połączone, najbliższy... Dobra, jedziemy. Jeszcze jeden siewnik wy-, wypożyczę, ale to później. Pojedziemy sobie New Hollandem, a teraz jeszcze tak. E, tutaj będą opryski i opryski będzie chyba, z tego co pamiętam, tylko pozwólcie, że szybko rzucę okiem. E, to będzie pole numer bodajże trzydzieści dwa i trzydzieści pięć. trzydzieści dwa, tak? Czy trzydzieści pięć, dobra. trzydzieści dwa i trzydzieści pięć. Zaczniemy od pola numer trzydzieści pięć. trzydzieści dwa w sumie. trzydzieści dwa, bo one też jest chyba zrobione. trzydzieści dwa jest, dobra. Jest trzydzieści dwa, refill jest, nawożenie, czyli oprysk, bo tutaj w sumie bardziej to oprysk niż nawożenie. Tak? I puszczamy to. A widzicie, te wszystkie maszyny sobie pojadą, gdzie mają pojechać, a my będziemy robili tam jakieś fajne inne rzeczy. A tu jeszcze, tutaj będzie, aha, już wiem, na jednym polu takim, co robiłem ostatnio, sześćdziesiąt, to było chyba pole numer dziesięć. Zaraz zobaczę, czy mam trasy dziesiątki. Jeżeli tak, a, no to jest to. E, nawóz, tak, to jest dziesięć, refill. A jak widzicie, to już tutaj, poczekajcie, bo wyłączyłem go przez przypadek. I to sobie będzie hulało. One pojechały i właśnie o to mi chodziło, żeby ja się skupił na innych rzeczach. O, tutaj sobie zasypię go. O, tam kawałeczek, bo on w sumie był na maksa. Jeszcze przejedziemy sobie, zobaczymy. Masę i tutaj sieje. Klas będzie opryskiwał to pole tutaj. Łubin jest. Soja, nie łubin. Dobra, on sobie pojedzie, bo on to na pewno zrobi. Ja się nie boję. To będzie wszystko. Jeszcze mam jeden, dwa traktory. Czyli na, na tego New Hollanda. Tutaj będzie chyba na tym polu. Tak, tutaj na, na tym polu będzie nawóz siany. A tutaj buraki. Buraki? O, tak szybko. Ty, o, ty! Ale poszedł jak dzik. Co mu jest? Oj, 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 widzicie, bo czasami tutaj jednak coś mu nie wyskoczyło. A dlaczego? Aha, już wiem. No nieraz czasami mają takie motywy. Muszę go pomóc, muszę mu pomóc, bo tu ma stopa, gdzie jest pierwszy punkt. A, już wiem. Tu było trochę skopane z racji tego, że pierwszy punkt jest jak gdyby Yy, pod dużym kątem. Dobra, nie będę tego tłumaczył. Te, to jest techniczna sprawa, która czasami jest w crossplayu, ale jak widzicie na przykład tutaj wszystko elegancko. A więc ja tu źle zrobione jest troszeczkę. No sam dojazd jest. A tutaj po tej stronie będą ziemniaki, tak więc i te buraki tak zlikwidujemy. O właśnie, teraz nawet jest pokazane te, te kąty. Dobrze, ale to nieważne. Te, te dwa znaki jak gdyby się tam... Ale nieważne. Tutaj po tej stronie na tej jedenastce będą ziemniaki w następnym odcinku robione, tak więc będzie git. Teraz sobie to puścimy i wracamy już. Yy, pójdzie. I wracamy sobie do, do tej naszej drogi. Maszyny wszystkie puszczone, one sobie tam robią. Między innymi masę jeździ. A my wracamy tutaj. Jak już widzicie, już jest jak gdyby ten ogólny plan zrobiony. Dosyć szeroką drogą sobie tutaj zrobię. Oczywiście zmienię sobie jeszcze za chwilę teksturę tej drogi, bo błoto tak nie za... No tak myślałem na początku, żeby zrobić jakieś takie... Ale nie, zrobimy tu sobie asfalt, jak, jak, jak ten, żeby to było dobrze. Tam jakiś pomocnik chce mi zakończył robotę. Aha, yy, bronowanie. Chciałem o jednej rzeczy, pamiętajcie, bo jest kilka, kilka pytań było na Facebooku dotyczących tego wała, gdzie go, skąd go ściągnąć w ogóle. To ściąga się po prostu z ModHuba. Yy, ale jest jedna taka rzecz, yy, on po prostu przekształca nie tylko teksturę, ale, no teksturę, ale w każdym bądź razie tu na przykład yy, była wcześniej, wcześniej była ziemia, a teraz jest trawa i tak naprawdę tutaj już nie da tego się zaorać, to można tylko tworzyć pola, tak więc trzeba z tym też uważać. No ale pokażę wam później na samym końcu jeden trik, <laughs> jak z powrotem z czegoś takiego przejść na pole, bo przecież tak tekstura tam są, jest zaorana, nawet zasiania, tak więc to można zrobić. Ale generalnie tu jest jak gdyby stworzone podłoże i ja sobie teraz jeszcze na sam końcu puszczę miedzę zrobię, taką, żeby po prostu się troszeczkę ta droga odróżniała yy, od pól i sobie strzelimy miedzę. Zaraz zobaczymy, czy jest meadow. Jest teraz, dobra. Sobie odpalimy to. Ja po prostu sobie puszczę. Ja sobie odjadę tak, żeby lepszą mieć lepszą perspektywę mieć. To opuścimy i pojedziemy sobie. Oj, nawet za, za szeroką. Nie, no dobrze, będzie taka trochę szersza miedza. Dojedziemy sobie do końca.
O, może, może nawet być. Dlaczegoż by nie? To jeszcze kilka rzeczy tutaj z tej strony trzeba będzie porobić. Jeszcze, jeszcze pól jest do obsiania. Tak naprawdę. Dobra. Teraz zrobiłem sobie jak gdyby miedzę i z powrotem wracam i teraz załadujemy sobie asfalt. Asfalt sobie załadujemy albo beton. W sumie to wsyra dno jest, szczerze mówiąc, bo one dosyć podobnie wyglądają, ale zrobimy sobie ten asfalt niby. Chociaż można by jakieś kamulce strzelić. A zobaczymy. Lao, nie. To właśnie, można przywrócić sobie oryginalne tam. Dobra, ale to nie, teraz tak. Szkoda, że nie ma tutaj takich właśnie, takiej tekstury jak ta droga, ale to był czad, co nie? Jak ta droga tutaj. O kurczę, ale by była fajna. Można by sobie robić to. No, rzeczywiście można by głęboko ingerować w mapę. Dobra. Grass field to nie asfalt. No teoretycznie to możemy użyć. Asfaltu teoretycznie użyjemy. I oczywiście ta miedza jest za szeroka i jak ja ją robiłem... O, o kurczę. Mhm. Dobra, to jeszcze raz. Jeszcze raz tą... A chociaż to sobie już na samym końcu zrobimy. To sobie na samym końcu zrobimy. To ja wiem, czy to jest... No jest, no niby asfalt, ale kolor to tak nie za bardzo. Dobra, w każdym razie... W sumie to nawet dobrze, że tu trochę pojechałem. To i tak ma być miedza, może być nieregularna. Ja sobie teraz zacznę w sumie od tej miedzy. Od tej strony. O, czyli to będzie troszeczkę szersza niż taka standardowa tutaj droga na tej mapie. Bo jak już robię, to chciałbym, żeby była troszeczkę szersza. Być może w przyszłości będą tutaj jakieś traktory się wyprzedzały, wymijały, sorry. Bo może z tym wyprzedzaniem to może mi trochę powiezło. Ale mogą się na przykład wymijać i taką opcję zostawimy, jak to wygląda. O, taki malutki kawałeczek. Troszeczkę to dziwnie, zobaczcie, bo on tutaj z lewej strony mocniej bierze niż z prawej. E, tak nie za bardzo to mi się podoba. I tu zrobimy sobie... Tu w ogóle sobie zrobimy tak szerzej, albo żeby do wymijania, ale to za chwilę tutaj wrócimy, tylko pociągnę. O! Tutaj zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Ja tu już próbowałem właśnie za... Yy, jak gdyby za... Mm, zniszczyć tą łąkę i nie dało się. Nie wiem, czy to widać. O, nie dało się. Myślałem, że to normalnie sobie jako chwasty jest, nie? Ale nie, to już jest po prostu jak gdyby inna kategoria yy, tej tekstury i to trzeba będzie chyba przez tworzenie pól, ale później sobie wykombinujemy to w inny sposób. Ja wam zaraz pokażę, o co chodzi.
No, trochę szeroko tutaj będzie. W sumie praktycznie dwa pasy są takie pełne. Jeszcze tylko puścić, pomalować oś jezdni i w sumie elegancko by to wyglądało. Co nie? Ale ja sobie tu jeszcze, o, tak wetnę kawałek, a już takie bajery tam porobić. Ach! No, nie do końca to. Ale całe szczęście, że się nie ładowałem na pole. O, sobie tak jeszcze. Czyli o. Tak to wygląda, no. Tak to sobie Anton wymyślił. To jest taka dosyć... Szczerze mówiąc, planowałem, że będzie trochę szersza ta miedza. Wyszła trochę mm, za wąsko tu, ale dopiero później się zorientowałem, że ten wał jakby z tej strony bierze, wychodzi poza krawędź tego wału, natomiast z tej strony jest ym, jak gdyby nie wychodzi poza. Zresztą zaraz może jeszcze pokażę wam. Dobra, w każdym razie tu jest asfalt położony i jeszcze sobie z lewej strony troszeczkę tutaj tą trawę dociągamy. No, muszę złapać perspektywę. Troszeczkę odsuniemy widok, żeby to mi było łatwiej. I sobie tutaj jeszcze dociągniemy. I na samym końcu jeszcze tutaj pociągniemy tutaj trawę z lewej strony. O, tutaj będzie trawa jeszcze. Wykoń- zrobimy tutaj, położymy trawę. Może coś w przyszłości tutaj byśmy... No, z racji tego, że dosyć dużo tych buraków, szczerze mówiąc, zasieję, będzie ich bardzo dużo, to najprawdopodobniej ta płyta mi nie wystarczy na buraki. No chyba że od razu z pola będę sprzedawał. Co może, no nie wiem, wtedy może tutaj jeszcze będziemy sobie składować te buraki. Ale w sumie też jest taka opcja, żebym składował je na P G R-ze te buraki, bo tam jest dosyć dużo miejsca. I chyba coś takiego zrobimy. Na P G R-ze będziemy od razu składowali tam te buraki. Ale to będą już chyba jedne z ostatnich odcinków. Na razie tym się jeszcze nie zajmujemy. Robimy tą drogę, jaką tutaj mamy zrobić. Kurczę, naprawdę, mi się podoba ten modzik. Będę go bardzo często wykorzystał. Wykorzystywał. O, jeszcze sobie tak pociągniemy. I tutaj sobie też, o, podnieść. Tu zrobimy sobie pod kątem. A, już tutaj trochę tam. Dobra. W każdym razie tu jest to, oczywiście ta miedza jest trochę za szeroka. Ja pojadę najpierw yy, ten głębosz odstawię. I za chwilę tutaj sobie wy... O! Ślizga się Ursus. Gdzie on się władował? Zaraz zobaczymy. On w sumie skończył robotę już. Aha, tu jeszcze. Dobra, to ja cię zatrzymam. Jak skończę robotę tam z tą drogą, To tutaj robimy już takie... O, skala czasu. Muszę to zmniejszyć. Przez przypadek. O ja cię kręcę, siedemnasta. O, to nieźle. Nieźle sobie zrobiłem. No, przerąbane. O, Arion, dobra, klas teraz wszystko skończył robotę. Dobra, zatrzymaj. Ale głupotę strzeliłem, bo... No nie, będę znowu całą noc siał. Widocznie wtedy, kiedy wam pokazywałem tą mapę, wcisnąłem, przyspieszyłem czas i dlatego. Eee, nie, no źle, źle, źle. Dobrze, że jest włączony wzrost, bo tak to by była katastrofa. On tutaj masy po, po, będzie siał jeszcze jednak trochę. Ja cię kręcę. Dobra, nieważne. To już jest inny problem, to sobie później z tym problemem poradzimy. Ja teraz jeszcze odstawię ten głębosz i zrobimy tutaj tą drogę tak, jak ma się tutaj robić i wracamy do tych rzeczy, które powinienem zrobić. Ale z racji tego, że robię tą drogę, się podjarałem i zauważyłem, że jest czas przyspieszony. Mm, nie jest to fajna rzecz. Ale akurat w tym momencie całe szczęście uratowało mnie to, że ja już się na tyle właśnie wycwaniłem, że na okres y, siewów zawsze wyłączam wzrosty. A więc można ten czas szybko lecieć. Nie jest to ważne. Dobra, o, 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 jest wał. I teraz ten wał sobie ustawimy tutaj. Zmienimy sobie z Ground Type z asfaltu na... Zaraz zobaczymy. Ja sobie tutaj znajdę original. O, ground. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To jest pierwsza rzecz, jeszcze tego nie, nie, nie sprawdzałem. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy tu będzie rzeczywiście... O, w mordę! Zobaczcie, to mi pokazuje original ground. Hmm. Nie jest to fajne. Dobra, to w każdym razie to sobie zmienię. A nie, może to dlatego... A teraz zobaczymy. Szczerze mówiąc, tego jeszcze nie sprawdzałem tej opcji. I teraz razem z wami testujemy. A jak to puszcza? O! To nie jest fajne. Nie jest fajne. Dlatego też zmienimy sobie to na kultywatorowane i o! I jest git. Od razu zakultywatorowane jest. To jest najszybsza chyba droga kultywatorowania. O, sobie kurczę od razu zakultywatorowałem pole.
No i tak sobie to wykombinowałem. Szczerze mówiąc, taki był, taki był mój pierwszy plan, żeby to sobie zrobić jako orka albo kultywatorowanie, ale później z racji tego, że nigdy nie korzystałem tej opcji powrotu do oryginalnej e, tekstury, też tutaj tak nie za bardzo to wygląda, nie, nie za bardzo to wychodzi, bo jakoś to mi się nie udawało, bo wracałem do trawy zamiast do tej oryginalnej tekstury. No nie wiem. Wiem, zobaczcie, zobaczcie, to będzie coś takiego. Mi się wydaje, że to jest bardzo fajna rzecz. Sam ten wał, ten mod będę używał na pewno na innych mapach. Dzięki temu będzie można sobie skustomizować troszeczkę te mapy. No i zobaczcie. Jeszcze tutaj podniesiemy, zrobimy sobie, przekształcimy to, chociaż teraz może tą rolkę na inną trawę. Tu jest zasiane. Field grass, to też jest field grass, tak? A nie, to jest inny grass, to jest inna trawa, zobaczymy. No to będzie taka trawa, że ona będzie rosła chyba. Oj, ej, ej! Uwiezło mnie. Chodź tu. Dobra. Jak to będzie wyglądało? Troszeczkę inna trawa chyba jest, nie? No, to jest inna. Ale nieważne. Nie, nie, nie podoba mi się ta trawa. Nie podoba mi się ta trawa, lepsza była przedtem. To ona była, nazywała się... Zaraz zobaczymy. Asfalt, nie sand, nie concrete, nie... Grass. To był ten grass? Nie, to nie był ten grass. To był inny grass. Gravel, leaves, rocks, mud, plates, dirt, meadow. To było wet, łąka. Dobra. Meadow sobie powierzchnię strzelimy. O. I naprawdę to mi się będzie tutaj podobało. Nieźle, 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 bo rzeczywiście yy, mogę właśnie dzięki temu modowi zrealizować te, te, te pomysły, które miałem wcześniej, na właśnie zrobienie sobie tej, tej drogi. Ta droga rozwiąże mi tutaj kilka problemów. Czy, wiecie co, no, na początku wychodziłem z założenia, no jeżeli tutaj w większości pracuję na courseplayu, to czy odległość, odległość, nie wiem, pola nie jest za bardzo istotna, ale później się o-, o-, zorientowałem, że jest, jest jednak istotna, bo trzeba ten kurs zrobić, a jak ja mam jechać tam dziesięć minut, żeby robić kurs, trzeba być dzisiaj przez te dziesięć minut dosyć skupionym, żeby nie strzelić jakiejś głupoty, bo jak strzelić głupotę, no to trzeba to poprawiać, albo później nowy jeszcze, nie daj Boże, robić ten kurs. No to jak sobie zrobisz coś takiego, to później mówisz, nie, to jest daleko, nie chce mi się. Przecież wiado-, wiesz tylko tyle, że robisz to raz. No dobrze. A jeszcze wyłączę sobie tą szesnastkę i zobaczcie, naprawdę fajnie to mi wyszło. Widzicie? Elegancko. I droga, jak się patrzy, oczywiście tego nie jestem w stanie zlikwidować, no ale dobra, nieważne. Elegancko, nawet z takim zaakcentowaniem, że tutaj jest trawa. Wiesz, to, to akurat przez przypadek mi wyszło takie wąskie, chciałem trochę, żeby było szersze, ale wyszło i w sumie nawet powiem, że mi się bardziej podoba. Taki bezpośrednio przy asfalcie. Chociaż, a wiem, nie, z tej strony mi się bardziej podoba. Tu jest troszeczkę więcej, bardziej zaakcentowany ta miedza. Yy, no dobrze, ja teraz wracam do siewów. Yy, w sumie to tylko wracę, wrócę sprawdzić, jak to się tutaj dzieje. Dobra, tu jeszcze trochę czasu zajmie. Tu już jest te pole opryskane. No dobrze. Ja tutaj sobie będę siedział. Będę musiał ten nadgonić ten czas stracony na, na robienie tej drogi poprzez to, że przez przypadek podgoniłem ten czas. To nie jest fajne. Mm. No dobrze, w tym odcinku to chyba wszystko. Eee, ja sobie tu jeszcze poza YouTube'em zrobię to pole, posieję te buraki, wypożyczę drugi siewnik, chociaż nie wiem, czy wypożyczać drugi siewnik i robić po nocach. Chyba będziemy robili po nocach dzisiaj. Tak, będziemy robili po nocach. O, właśnie widzicie, masę się jedzie napełnić. I tak będzie to robione. Będziemy dużo jeszcze siać i chyba może zaczniemy kukurydzę siać. W następnym odcinku będziemy e, sadzili ziemniaki. Z tym ziemniakami może być ciekawie, bo częściowo będą sadzeniaki, a częściowo będą nasiona. Ziemniaków zresztą też dużo. I ziemniaki już będą sadzone z wykorzystaniem tej oto pięknej drogi, którą dzisiaj właśnie sobie stworzyliśmy. To wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam, Anton.